Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym audiobooku, tym razem o osobowościach koni. Porozmawiamy o ich charakterach, charakterystycznych zachowaniach, Waszych prawdopodobnych problemach oraz sposobach na radzenie sobie w trudnych sytuacjach. Dowiecie się, jak prawidłowo interpretować sygnały wysyłane przez konia, co robić, a czego unikać w przypadku każdej osobowości. Nauczycie się dopasowywać ćwiczenia, analizować to, co widzicie oraz, co najważniejsze, będziecie świadomie prowadzić treningi. Dzięki temu relacja z koniem stanie się lepsza, mocniejsza, a wy poczujecie, że macie wreszcie wpływ na to, co się dzieje. Wszyscy wiemy, że każdy koń jest inny i należy traktować go bardzo indywidualnie. Każdy ma swoją wyjątkową osobowość, oczekiwania, potrzeby i doświadczenia. Jak więc my, ich właściciele, trenerzy, opiekunowie, mamy odnaleźć się w tym gąszczu różnorodności? Odpowiedź jest prosta. Musimy dokonać pewnych podziałów, aby móc przypisać naszego konia do większej grupy. Dzięki temu będziemy mieli zarys charakteru. Coś, co da nam możliwość dalszego zagłębiania się i interpretacji zachowań. Aby ułatwić Wam rozpoznawanie osobowości koni, powstał właśnie ten audiobook na podstawie e-booka o ściądze z osobowości koni. Jest to nic innego jak ściągawka z końskich charakterów i pomoże Wam w codziennych treningach. Napisałam go bardzo zwięźle, tak żeby każda informacja była łatwa do odnalezienia. Posłuchajcie więc kolejnych części.